ma witamy Was w piątym odcinku. Przepraszamy Was, że tak długo było z tym odcinkiem. Mieliśmy wcześniej, ale zbytnio nie mieliśmy czasu, bo wiecie, szkołanie. W dzisiejszym odcinku będzie przyspieszony odcinek, będzie muzyka puszczona, bo będziemy równać cały teren, znaczy mniej więcej Teren. tam, teren o tam. Będziemy Nad... równać i jeszcze co to będzie budowane? Będziemy tam budować domki, znaczy będziemy budowali sobie oddzielne domki. No, coś w tym podoba. Jak przywitaj się i idziemy. Siema. Dobra, to ja wadzę. I do oglądania. Ha, ha, ha. let Prośba, weź nie śpiewaj, co ty kurwa szedłeś z za bo się pogniewam Prawa, lewa dywan szefa Dałbym ci na imię nie Ksypę dałbym lewar, chuja nie war Co mi lata i pogieba klamu rewa Powiedz co to za artysta, przed którym jest kartka czysta, co najwyżej wokalista Co stępuje jak zagistasz, jakim cygan nie napisze Będzie blada pizda, w dużej jak fatalista, że ich zje branża za Każdy mały skandalista, Węszy ile na czym zyska Kolorowa prasa pisma, nie tam do no to na walizkach Pasza w miskach wasz wyższa wasza przysta Jak się wysra telewizja, zostanie wam hipokryzja Makijaż, hańbi was każdy ruch Ścieracz to zryja farby i czarny dusz Bo pozabijam, wrzucę do klatki lwów klaunów Gówno w Dolinie Małych mój Witam w Dolinie Klaunów